Witamy bardzo serdecznie w Pomerania Fun Park, Pyszka 4. Dzisiaj mamy tutaj u siebie pana wójta i przekazujemy na ręce pana wójta dzisiaj taki prezent na Dzień Dziecka, 600 biletów dla dzieciaków z gminy Dygowo. Proszę bardzo, panie wójcie. Zapraszamy bardzo serdecznie na zabawę do parku rozrywki.
Dziękuję. Ja w imieniu wszystkich dzieci z gminy Dygowo bardzo serdecznie dziękuję Państwu za te bilety. Na pewno nasi najmniejsi, najmłodsi mieszkańcy bardzo chętnie z tego skorzystają. Dodajmy tylko, że to jest na najbliższy weekend, czyli sobota lub niedziela do wykorzystania właśnie tutaj na Pyszce w Parku Rozrywki Pomerania.
Tak jest. Serdecznie zapraszamy wszystkie dzieci do Pomeranii.